Nie przychodzę tam, gdzie wszyscy patrzą. Przychodzę tam, gdzie nikt nie klaszcze. W miejsca, które świat nazwał straconym czasem. Ja nazywam je początkiem. Widzę twoje czekanie, które wydaje się bez sensu. Ale powiedz mi, czy pozwolisz, żebym przyszedł wtedy, gdy nic się nie dzieje?
Świat mówił szybciej, więcej, dalej, a ja utknąłem w jednym miejscu. Dni bez przełomu, bez znaku, jakby Bóg zapomniał o moim imieniu. Robiłem to samo każdego ranka, z nadzieją, która uczyła się oddychać powoli. A jeśli to nie jest pomyłka?